Siemanko, z tej strony McAbra i witam Was bardzo serdecznie w takim filmiku z parkura, w którym opowiem Wam o takiej firmie zafree.com.pl. Jest to serwis, dzięki któremu możemy otrzymać darmowe próbki i inne rzeczy, takie jak pendrive'y, t-shirty, bezpłatne startery i tak dalej. Całkowicie wszystko jest za darmo. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że po prostu firmy, które dają im towary, produkty, chcą się minimalnie wypromować. Jak dla mnie jest to idealne, dlatego że kompletnie za darmo możemy otrzymać naprawdę fantastyczne rzeczy. U nich zamówiłem sobie do tej pory jakąś tam torbę, długopisy, świnkę skarbonkę, parę tam bluzeczek i uważam, że produkty są nie dość, że fajne, fajnej jakości, to jeszcze znakomicie się sprawują w życiu takim codziennym i użytkowaniu też codziennym. Może tak troszeczkę więcej powiem, o co w tym chodzi. Dlaczego zafree? No bo nazwa wzięła się od angielskiego słowa free, co oznacza bezpłatny, darmowy, gratisowy. Z tego co wiem, to jeszcze hojny i bezinteresowny. No i właśnie taki jest ich portal. Jest to do tej pory największy portal, a raczej serwis taki, w którym możemy otrzymać promocje, próbki, gratisy, jakieś tam darmowe produkty i nagrody. Nie będę zbytnio przedłużał, tylko no zapraszam Was na ich stronkę, do ich filmiku polecającego i co tu dużo mówić, wszystko macie w opisie, wszelkie informacje. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten filmik. Pewnie uważacie, że się sprzedałem, ale to nie jest tak, po prostu polecam im was, dlatego że po prostu jest warto, są naprawdę świetni. No i wszystko macie w opisie. No to to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie, za obejrzenie i tak dalej. Na razie i cześć.